Który miałby być to miesiąc z jej relacji?
Jeżeli w lutym miał być to trzeci, drugi miesiąc, no to trzeba sobie policzyć, nie?
Czyli w tej chwili siódmy, ósmy miesiąc.
Dokładnie, dokładnie. Ona jeszcze twierdzi, że to jest mało. Będzie sąd, będą gazety i tak dalej, i tak dalej.
Czyli straszy. Ale wiesz, że to może być blef z jej strony.
To jest blef, to jest blef.
Bo ona tym stara się podwyższyć cenę.
Ksiądz Przemysław, wikary jednej z parafii w Radomskiem, poznaje młodą kobietę Paulinę. Po kilkunastu spotkaniach ksiądz orientuje się, że zaangażowanie dziewczyny wykracza poza zwykły towarzyski kontakt. Postanawia zerwać kłopotliwą znajomość. Wtedy kobieta oskarża go, że jest z nim w ciąży. Ksiądz Przemysław nie reaguje, liczy, że sprawa ucichnie. Jednak Paulina jest zdeterminowana. Dociera aż do biskupa, który karnie przenosi wikarego do innej parafii. Po jakimś czasie w znanej antykościelnej gazecie ukazuje się artykuł szkalujący księdza Przemysława.
Dokładnie, witam księdza.
Kobieta grozi dalszymi publikacjami. Przerażony ksiądz prosi o pomoc detektywa Rutkowskiego.
Mamy artykuł, tak? Te zdjęcia ona dostała, sądzę, od was.
Zdjęcia zostały mi skradzione.
Czy niesamowite.
Zdjęcia zostały mi skradzione.
I co jest motywem tego? Kto to jest?
Mieszka nazywa się, podawała się za osobę niezamężną, osobę, która zawodowo pracuje jako lekarz.
I co? I tej osoby nie znają.
Ta osoba nigdy tam nie pracowała ani nie pracuje.
Ksiądz dostał od niej te fotografie? Bo te fotografie są takie pozowane na tak zwaną zachętę kontaktu.
Tak, może pamiątkę w
Ksiądz musi rozumieć jedno. No bo ja mogę do niej pojechać, wytargać ją za uszy. A jaki to da efekt? Żaden. Po prostu my musimy dać jedno do zrozumienia, że to ona rozdaje karty. Rozumiem, ksiądz, o co chodzi. Musimy przede wszystkim mieć na nią haka. Na przykład, że ona chce miesięcznie 2000 czy 5000 złotych. Czy ona chce, ale ksiądz na to nie idzie. Ksiądz idzie na jednorazowe rozliczenie. Rozumiemy się? Jest to gra. Jest to gra, ale jest to gra, która idzie o dużą stawkę.
Rutkowski chce, aby ksiądz porozmawiał z Pauliną. Musi się dowiedzieć, jakie są jej żądania, dlaczego chce zniszczyć księdza.
Wybrany numer jest nieprawidłowy. Prosimy sprawdzić numer i spróbować ponownie.
Paulina nie odbiera. Wobec tego ksiądz próbuje skontaktować się z jej przyjaciółką, Sylwią, która też jest zamieszana w całą sprawę.
Halo?
Poznajesz mnie, Sylwia?
Tak, poznaję. Ja myślę, że wam się to należało. Ani ja, ani ona nie jesteśmy dziwkami.
Jeżeli będzie trzeba, zapłacę jakiekolwiek pieniądze, żebym miał tylko już święty spokój.
Dlaczego ty to robisz tak późno, Przemek? Dlaczego ty ją w tym wszystkim zostawiłeś? Dlaczego ja mam ci ufać?
Nie przypominasz sobie sytuacji, kiedy kazałaś mi podpisać cokolwiek?
Tak pisać ze spotkania. Nie.
Nie? Kiedy siedzieliśmy razem w kancelarii? Kiedy mówiłaś, że będzie ten płód miał operację na serce i potrzeba jest mojego podpisu.
Nie, ja nie. Tak.
Nie było tak?
Tak, ale ja ci powiedziałam, że jeżeli ona wtedy pojedzie, jeżeli ty jesteś ojcem dziecka, to ty będziesz musiał wyrazić zgodę, ale to w szpitalu to dotyczyło szpitala, a nie mnie, że to ja jestem lekarzem, nie jestem lekarzem, czy ja będę robiła operację, czy ja jestem ojcem tego dziecka?
No widzisz, no. Lekarzem też byłaś.
Nie.
Lekarzem też byłaś, także wiesz.
No, tak mi przedstawiono, tak mi przedstawiono.
No ciekawe dlaczego.
Dalej nie wiadomo, o co chodzi Paulinie. Detektyw podejrzewa, że dziewczyna nie jest w ciąży, ale to trzeba sprawdzić. Detektyw ustala adres zamieszkania Pauliny. Tam będzie można ją zobaczyć. W 8. miesiącu ciąża musi być widoczna.
Najważniejsze, żebyście otworzyli sobie klatkę i do nich wejść do drzwi, żeby ona drzwi otworzyła. Musicie wymyśleć najmocniejszą legendę. Bezpłatne montowanie filtrów do wody. Pierwszy dajemy gratis. Korespondencja jest nieodebrana, tak? Tak. Z ilu dni to może być?
Jednego.
Aha. My się przejedziemy jeszcze, zobaczymy ulicę. Mamy informację, że jest prostytutka. Wy natomiast przyczaicie się dokładnie w to samo miejsce. Jeżeli się światło zapali, dajecie mi halo. No. Nie, stoją. Zwolnij, stoi. Jedź. Niezła.
Prosto tu?
Tak, zwolnij, tą zdejmij. Blisko jej twarz zdejmij. Ta czarna i ta blondyna. Ty podobna, ta jest podobna. Zdjąłeś ją? Pociągnij na maksa do góry i zawrócisz. Zapytasz się, ile chce za francuską miłość. Ona ci odpowie na przykład 50 zł. Odwracają głowy, zauważyły. Jedzie Mercedes za nami. Zapier gazu. Bo cała tam była zgraja bandziorów. I w prawo. Byli z obstawki i w prawo. I dają już halo, myślą, że psiarnia jeździ, wiesz?
Obserwacja trwa kilka dni. W końcu Paulina pojawia się w mieszkaniu.
Co?
Ja tylko rękę widziałem.
Nie, ręka, postać też, ale nie było widać.
Znaczy brzuchu to może nie, ale to wiesz, po figurze by było widać, po cyckach, po dupie. Chociaż są takie laski, że jak jest w ciąży, to tylko brzuch ma, nic więcej.
Nie wyszła.
No nie wyszła w ogóle. Ale wiemy, że jest w domu.
Ale wiecie, że jest w domu?
No, wiemy. Ona odebrała domofon, bo żeśmy pod legendą sprawdzali, nie? Czy jest w domu, nie? Także na pewno nam nie umknęła, no.
Tam, idzie.
Kręcił.
Widziałeś brzuch?
Kurwa.
Spokojnie, kręcił, mocno z tej szyby i kręcił.
Kurwa, przez te ciemne szyby, tak to by nie umiałem.
Bo tu by nie zdążyła przejść taki kawał, kurwa. Nie, to nie ma szans żadnych, absolutnie.
Ona skręciła tutaj w tym chodzie.
Kobieta prawdopodobnie zorientowała się, że jest obserwowana. Zniknęła. Na podstawie kilku zdjęć, które udało się zrobić, nie można jednoznacznie stwierdzić, czy Paulina jest w ciąży, czy nie.
Mariusz przed chwilą rozmawiał z nią, ja nagrałem to wszystko. Ona jeszcze twierdzi, że to jest mało.
Czyli straszy. Masz to zarejestrowane?
Tak, oczywiście.
Świetnie.
Nawet powiedziała taką rzecz, że ma swojego człowieka w kurii, który ją informuje o pewnych rzeczach.
Ale wiesz, że to może być blef z jej strony.
To jest blef.
Bo jeżeli by miała, to by nigdy nie powiedziała.
Dokładnie.
Ona tym stara się podwyższyć cenę. Czy my możemy w takim razie, ewentualnie dzisiaj, czy by mógłbyś do mnie dojechać do Łodzi? Dobrze było, żebyście z Mariuszem podjechali.
Bliski znajomy wikarego, ksiądz Mariusz, też jest zaangażowany w całą sprawę. Zna Paulinę i Sylwię. On również został zaatakowany w skandalizującym artykule. Udało mu się porozmawiać z Pauliną. Rozmowę nagrał. Może ona wyjaśni motywy, którymi kieruje się dziewczyna.
Zapytaj swojego przyjaciela, co on zrobił względem mnie. A potem dyskutuj, co ja zrobię względem was. Bo chyba jest jasną sytuacją, że obroną jest atak, prawda? Kochałam swojego przyjaciela ponad swoje własne życie i w związku z tym sytuacja się zrobiła taka, jaka się zrobiła, ponieważ on mnie nie wysłuchał, rozumiesz? I to jest mój główny problem.
Co chcesz przez to osiągnąć tak naprawdę?
Słuchaj, może nie skrzywdzi następnej dziewczyny. To jest dopiero pierwsza gazeta. Ja po prostu ostrzegam przed wami. Ludzi.
Aha, i co trzeba zrobić w tym kierunku, żebyś nie ostrzegała? Prosto.
O Boże, Boże, wy wszystko chcecie kupić, wiesz, to jest okropne, to jest niesamowite, przerażające. No mam nadzieję, że sprawiedliwość jest gdzie indziej, nie tutaj, wiesz, no. Wiem wiele, bardzo wiele wiem.
Mnie to akurat nie interesuje, wiesz, mnie interesuje jedna rzecz.
O was. I o waszej przeszłości też wiem bardzo wiele, szczególnie o jego przeszłości wiem bardzo wiele.
Zakończmy to.
Mariusz, nie zakończymy tego. Przemek ze mną nie rozmawiał. To dopiero się zaczyna, Mariusz. Dopiero teraz się zaczyna, bo dopiero teraz się może zacząć, wiesz? Z jednego powodu teraz się może zacząć. Ty się dobrze domyślasz, z jakiego. Dlatego, że kobieta w jednym względzie nie kłamie. No i tyle na dzisiaj.
Rozmowa z jej koleżanką.
Powiem szczerze, że stara się zagrać, absolutnie pójść po bandzie, ale... No bo wiecie, no wy byliście powiedzmy tutaj we dwóch jako koledzy, jako przyjaciele, one dwie koleżanki i przyjaciółki. No wiadomo, że można się spotkać, posiedzieć, wypić wino, no to jest logiczne, nie?
Można się spotkać, oczywiście, jak z każdym człowiekiem.
Jak z każdym człowiekiem, no w pewnym momencie tak, ale w pewnym momencie w jakiś sposób no, dochodzi do jakiejś przyjaźni, do czegoś, że jest na luzie, jest jakaś tam lampka wina, jedna, druga, trzecia, piąta, można nawet i jakiegoś tam kielicha wypić.
Ale z człowiekiem.
I czy to nie poszło na tyle według was w pewnym momencie dlatego, że one to wykorzystały?
Nie, właśnie nie poszło.
Powiedz. Nie poszło.
Właśnie nie poszło i tu jest ten cały problem, bo gdyby poszło, gdybyśmy w jakiś sposób chcieli tą niby przyjaźń kontynuować, nie wiem, do czego by mogło dojść.
No. Ona w tej chwili czuje, że wam na tym bardzo zależy, żeby załatwić sprawę. Ona się czuje mocna. Ona się teraz czuje mocna, widać po telefonie, widać po rozmowie, widać po zachowaniu.
No to widać.
Wręcz ją to podnieca i ją to kręci, że ona rozdaje karty. To jest założenie zniszczyć księdza.
Oni mają i...
Czas temu położyć kres.
Rutkowski decyduje, że trzeba doprowadzić do bezpośredniego spotkania księdza z Pauliną.
Ciągniemy dalej sprawę. Zapytasz, gdzie najlepiej byłoby się spotkać, czy to nie może być jej mieszkanie. Wykonujemy teraz halo. Zobaczymy, jaki jest jej stosunek, jak ona będzie rozmawiała i już.
Czy ja rozmawiam z Pauliną? Chcę naprawdę wyjaśnić i skończyć. Proszę cię. Czy możemy się spotkać?
Nie wiem.
Czemu?
Nie wiem. Z wielu powodów nie wiem. Ale co to za Przemek? No powiedz.
Nie wiem, porozmawiamy. Może wyjaśnimy sobie wiele.
Ja nie wiem, czy ja chcę ciebie widzieć.
Proszę cię, przemyśl to. Spotkajmy się w sobotę, dobrze?
No.
Dziękuję ci bardzo. Chcecie mnie wykończyć normalnie.
Ale super, nie? Rewelacja.
Tak?
Ona sprawia wrażenie tak zakochanej, że ja pierdzielę, no jakby to jest...
No tak, a inaczej rozmawiała, no.
Czy zakochana jest?
Ale ja, głosem nie was.
Ale gdzie jest ten głos z rozmowy z Mariuszem?
Tak.
Gdzie jest zawistny, wręcz bandycki, no.
Słuchajcie, ona się chce spotkać i się nie chce spotkać. Chce spotkać się nawet to po to, żeby sobie pogadać i żeby zobaczyć jego, którego zgnoiła, rozumiesz, ma go pod butem i być może pociągnie go za siano.
Tak. Mhm.
Ona gra świetnie, to jest aktorka number one.
Tak.
Ona wie, dlaczego tak rozmawia. Ona sprawia wrażenie tak zakochanej, że w ogóle choro. Że trzeba się takiej kobiety bać.
Po kilku rozmowach Paulina zgadza się na spotkanie. Rutkowski chce mieć zarejestrowany cały jego przebieg. Wie, że to ostatnia szansa na wyjaśnienie tej sprawy. Skoro Paulina nie chce pieniędzy, to dlaczego chce zniszczyć księdza Przemysława?
Jakby coś, to proszę do mnie dzwonić. Dobra, ja odbiorę komórkę, odejdę na chwilę czy coś, gdyby coś było potrzeba, żebym z niej wyciągnął.
To będziemy w kontakcie.
Na miejsce spotkania Paulina wyznaczyła znaną sobie restaurację. Jeden z ludzi Rutkowskiego czeka na jej przyjście z ukrytą kamerą. Dopiero kiedy sfilmuje dziewczynę, da znać księdzu, że ten może wejść do lokalu. Rozmowę będzie rejestrował inny pracownik detektywa. A Rutkowski, by uniknąć rozpoznania, czeka w pobliskim pubie.
Cześć. Proszę. Myślę, że tak.
Na górę poszedł.
Nie.
Kasetka mi się tylko bierzesz to i idziesz.
Nie. Mhm.
Paulina zaproponowała przejście do innej sali. Aby uniknąć dekonspiracji, Rutkowski musi szybko zmienić człowieka obsługującego kamerę.
Co się z wilgocią dzieje?
Zaraz przyjdzie.
Niech on przyniesie nam, wiesz, ten materiał, który do tej pory zrobiony. Weź go, brat, wydzwoń szybko.
O, idzie, idzie.
Jest? Dobra.
Już jest. No i co, ma brzuch?
No widziałem, jak wchodzi do tego lokalu i widać,
No jest. I co?
Ma?
widać brzuch.
Ty, to może być jednak problem, co?
Ale została nagrana przeze mnie, bo akurat od stołu ją chwyciłem, także możemy prześledzić ewentualnie zapis, czy coś widać.
Poczekaj. Poczekaj, zobaczmy.
Najpierw kamerka stała na stoliku, a później została zostawiona na ziemię, także
Aha.
Mhm.
Czyli masz ją z...
powinno brzuch być widać nagrany.
Denerwuje się, co?
No widać, widać po prostu.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nerwowe ruchy.
No właśnie zostawiłem.
O teraz. Masz.
Mhm.
Wydaje mi się, że powinno być widać brzuch. No jest. No.
Jest. No jest, no.
Wygląda, jakby był.
Zobacz, brat.
Aha.
Księżylo będzie miał problemy.
Nie zniszczyłam ciebie, ty zniszczyłeś mnie. Tak, bo emocjami się nie gra, Przemek, niestety, ani uczuciami. I wiesz, że kobieta zraniona w ten sposób jest zdolna do wszystkiego. I właśnie ja jestem zdolna do wszystkiego.
Jestem księdzem i chcę normalnie pracować, normalnie żyć.
Pracuj, no to rób. To ja ci bronię, rób. Jeżeli masz czyste sumienie, to twoja rzecz.
Zobacz, zobacz, poprawia sobie chyba ty. Ty, ona ma, zobacz, ona ma normalnie miękki brzuch.
W ogóle w którym miesiącu ty jesteś teraz?
13 października będę robić.
13 października będziesz rodzić.
Tak.
Zobacz, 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 ty. Na 100% jest coś, zobacz, ona tam coś musi mieć.
To dziecko jest twoje, wiesz? I jestem tego pewna w 100%, Przemek.
Nie no, w 100%, absolutnie nawet nie ma o czym mówić. Nie, to jest absolutnie lipa. Halo, Przemek? Słuchaj, wyjdź na moment, ale wyjdź koniecznie na moment. Ty, słuchaj, na 100% ma wrzuconą szmatę do brzucha albo jakąś poduszkę, także absolutnie możesz atakować. I zrób jej cesarskie cięcie.
Krzysiu!
Nikt nie spodziewał się takiego rozwoju wypadków. Wszyscy są zaszokowani. Jak w tej sytuacji zachowa się ksiądz Przemysław?
Jesteś w ciąży, tak? Nic.
Nie, będę krzyczeć. Nie będziesz mnie dotykał.
Nie krzycz. Ja chcę zobaczyć.
Siadaj tam, bo będę wrzeszczeć.
Jesteś w ciąży?
Będę.
Chcę zobaczyć.
No na pewno nie, miałeś przyjechać do domu do mnie.
Ale dlaczego nie mogę zobaczyć?
Co, mam ci tu rozebrać?
Nie, tak, chcę zobaczyć ten brzuch.
Siadaj tam.
Chcę zobaczyć to.
Tam jeszcze zrobić taki poród, że to jest tragedia.
Ale pokaż mi brzuch.
Nie, no na pewno nie tutaj.
A gdzie? Nie, poczekaj.
Nie, oj drogi mój. Odpieprz się ode mnie. Będę krzyczeć.
Ja chcę tylko, Paulina, zobaczyć, że rzeczywiście jesteś w ciąży.
Ja to mam tego pana w domu.
Bo nie ze mną na pewno. Tylko chcę zobaczyć, czy ty jesteś w ciąży.
Dobrze, słuchaj, Przemek, ja nie jestem w ciąży, tak?
Nie. Nie, chcę zobaczyć. Mogę rękę położyć na twoim brzuchu?
Oj, nie, kozaczku. Siadaj tam, siadaj tam i odczep, dlatego, że nie będziesz robił tej cyrku.
Dlaczego? Dlaczego nie mogę?
Nie!
Krzycz na mnie. Nie podnoś głosu.
Siadaj tam. Siadaj.
Chcę to sprawdzić. Bo nie wierzę ci.
A chcesz zrobić aferę, tak?
Nie. Nie.
Chcesz.
Słuchaj, nie wierzę ci w żadne twoje słowa, rozumiesz? Ale ja chcę od ciebie świętego spokoju.
Dlatego nie masz prawa. Nie. Co ty? No dobrze, proszę bardzo, masz. Jeszcze jest wiele innych osób. Zostaw mnie!
Nie jesteś w ciąży, dziewczyno!
Szefie, ty szefie! Odejdź ode mnie! Odejdź, ty świnio! Odejdź!
Gdzie to jest ciąża? Gdzie to jest ciąża? Gdzie to jest ciąża? Poduszki w brzuchu. To jest ciąża.
A człowiek ją pilnuje, poczekaj. To detektyw Krzysztof Rutkowski. Pani będzie musiała z nami na policję pojechać, proszę pani. Dlatego, że pani szantażu się dopuściła.
Czemu szantażu?
Czy miała pani dzisiaj poduszki włożone w brzuch? Miała pani czy nie?
No tak, ale to...
A dlaczego pani miała? A wie pani, że pani księdza oskarżyła o to, że pani ma z nim dziecko?
Ja nic nie To było bardzo dawno temu, proszę pana.
Nie oskarżała pani? A co? Krótko, nie szkodzi. Proszę pani, będziemy chcieli... To my w takim razie wzywamy tu policję.
Prowokacja Rutkowskiego powiodła się. Kobieta została zdemaskowana.
Będziemy musieli pojechać do komisariatu, żeby wyjaśnić całą sprawę. Tu jest pani. Poduszka gdzie jest? Jako dowód rzeczowy jest poduszka. Dokumenty. My za wami jedziemy. Jedziemy za radiowozem.
Jednak do tej pory nie wiadomo, co było powodem ataku Pauliny na księdza Przemysława.
Dowiesz się, czemu jeszcze nie jesteś szczęśliwy. Bo jesteś zamknięty. Bo zamknęły cię złe słowa, kłamstwo, zło, strach, nienawiść.
Moi drodzy, niecodzienną jest sprawą gościć w parafii pana posła Krzysztofa Rutkowskiego.
Czy mam...
Tak prosimy, jeżeli można.
Zdarzyła się sytuacja, że dokładnie tydzień temu ksiądz Przemysław zwrócił się do mnie o pomoc. W dniu wczorajszym została ujęta oszustka, została ujęta kobieta, która dopuszczała się wymuszeń na podstawie szantażu, że zostają zmyte jakiekolwiek zarzuty, jakiekolwiek plamy, którymi został oblany ksiądz Przemysław. Fotografia, którą mam z wczorajszej akcji, pokazuje, kiedy wasz ksiądz wyrywa poduszkę z brzucha dziewczyny, która powiedziała, że jest w ciąży. Co nie było prawdą.